Dalmacja, jakiej nie znacie. Jest połowa listopada. Pięknie pada. Teraz którędy pójdziemy? Tą uliczką. Patrzcie, jak sobie leci. Jakim strumieniem leci woda po uliczkach. Tu mam malutką uliczkę, która prowadzi do rynku. Rusztowanie, bo po sezonie dużo jest remontów w lato. Nie można kuć, żeby nie przeszkadzać turystom. A teraz wygląda sobie miasto nad Adriatykiem w ten sposób. Nie ma nikogo. Trochę jak miasto duchów. Zaraz wyjdziemy sobie na rynek i zobaczymy, co się dzieje na rynku. Może będzie szansa na cappuccino, jak będzie otwarty. Valentino, nasza ulubiona kawiarenka. No to widać mój cień trochę skały. No, leci tutaj kupa wody, wszystko spływa do rynku. Ulice są tak zrobione, żeby właśnie cała woda spływała z miasta w dół do morza. O, coś się dzieje na rynku. Już słyszę głosy. Zaraz sobie wyjdziemy. Chyba jakieś dzieciaki się bawią. O tak. No i mamy rynek. Valentino puste. Może w środku będzie można usiąść. Dzieciaki na hulajnogach. Proszę, zobaczcie, jak leci tutaj woda, spływa. Moja noga jest, nie wiem, czy będzie widać. Jak ona się płynie tymi uliczkami. Ryby mogą pływać. Jakieś małe karaski może by dały radę. Tutaj. Ej, tutaj proszę, mamy. Wszystkie wody się nam zbierają w te uliczki. O, i lecą w dół do morza. Można jak dzieciaki sobie skakać, chlapać. Tu już chyba przygotowują świąteczną wyprawkę jakąś, mierną na razie. Tak, bo tu już jakąś choinkę stawiają. O, proszę, tu też coś stanęło. Też jakaś świąteczna staje konstrukcja. Może jakiś targ świąteczny będzie, albo jakaś choinka.
A tutaj kolejna ulica szeroka. Zwróćcie uwagę, jak tutaj rynsztokiem płynie woda też. Do mostu, tam na końcu jest most. No, chyba wystarczy tego kręcenia. Nasza ulubiona, ulubiona piekarnia. Otwarta, kota nie ma. I Valentino. Idziemy na cappuccino.